Pytanie później jest to, co się z tymi osobami dzieje, bo można je po prostu odstawić do szpitala, gdzie zostaną sprawdzone testem na obecność wirusa lub nie, albo można ich od razu zamknąć w jednym z tych szpitali polowych i tam na przykład oni się dopiero zarażą wirusem od innych.
Mhm. Dzisiaj przenosimy się do Chin, gdzie szaleje epidemia groźnego wirusa. A będziemy o tym rozmawiać z Michałem Boguszem.
Dzień dobry.
W mediach społecznościowych w Chinach pojawia się teza, czy taka teoria spiskowa, że ten wirus groźny, który, który panuje w tym kraju, to sprawa C I A, którego rozpyliło.
Tak się wydaje, że jest to element tak zwanej szeptanej propagandy, czyli nie bezpośredniego propagandy mówiącej o czymś, tylko właśnie rozsiewającej plotki, kawały, żarty i w ten sposób próbujących odwrócić winę za cały kryzys od partii komunistycznej i w ten sposób zgrać starą, sprawdzoną kartę, że to wszystko złe zagraniczne siły przygotowujące coś w rodzaju stonki rzucanej przez Amerykanów w Polsce w latach czterdziestych.
A jak działa chińska propaganda? Chińczycy w ogóle wiedzą o tej epidemii, która panuje?
O epidemii już się nie da informacji zatrzymać i właściwie media są jej poświęcone. Uwolniono część mediów, pozwolono im relacjonować to, co się dzieje, chociaż oczywiście jest to wszystko pod kontrolą partii pokaz- i ma pokazywać, jak partia doskonale sobie radzi z poważnym kryzysem.
Mhm. Który nie jest jej winą, ale my mamy nad tym przewagę, bo mamy silne, zdecydowane państwo i jesteśmy w stanie wybudować szpital w sześć dni.
No, no taka jest teoria. To oczywiście nie jest prawdziwy szpital, tylko szpital polowy na tysiąc łóżek, zrobiony z prefabrykatów, kontenerów i tak dalej. Chociaż wydaje się, że on nie jest jeszcze gotowy, to już niektóre media zaczęły pokazywać jego zdjęcia, ale to szybko się okazało, że to nie były zdjęcia tego szpitala, którego jeszcze nie ma tak naprawdę, a sztokowe zdjęcia z internetu ściągnięte.
Czyli nie te opowieści o sześć szpitalu zbudowanym w sześć dni to nie jest do końca prawda.
No jeszcze nie jest, bo te sześć dni jeszcze nie upłynęło, ale prawda, on będzie zbudowany, tylko że to będzie szpital polowy zbudowany z prefabrykowanych, kontenerowych jakichś pomieszczeń.
Mhm. Ty byłeś w Chinach podczas jednej z ostatnich, podczas ostatniej tego typu epidemii. Jak wyglądała ta kwarantanna? Jak to wspominasz?
Znaczy to był dwa, rok dwa tysiące trzeci, w czasie SARS-u, akurat mieszkałem jeszcze w Pekinie. No, pierwsze dziesięć czternaście dni wyludnione miasto, puste półki w sklepach, ludzie gdzieś tam, pojedyncze osoby przymykające się pod murem, kryjące się, każdy, ludzie bojący siebie nawzajem, nie chcący wejść w żaden kontakt wzajemny.
Mhm. Mhm.
A potem to się uspokoiło, ludzie się przyzwyczaili, zaakceptowali ryzyko i jakoś życie powróciło powoli do normy, mimo tego, że były wciąż obostrzenia na ulicach pod tytułem Checkpointy takie, gdzie sprawdzano temperaturę, zarówno do, przy środkach masowej komunikacji jak metro, ale także w, przy sklepach, centrach handlowych, gdziekolwiek były większe skupiska ludzi, albo czasami były po prostu stawione na ulicy, grodzono ulicę i po prostu każdy, kto przychodził, musiał e, sprawdzić swoją temperaturę.
I dzisiaj też tak jest. Też można za gorącą temperaturę, za dużą temperaturę trafić do, do szpitala.
No tak, to jest głównie idea, na tym polega, że próbowała przesiewania populacji, żeby znaleźć osoby zagrożone, czy stanowiące zagrożenie. Pytanie później jest to, co się z tymi osobami dzieje, bo można je po prostu odstawić do szpitala, gdzie zostaną sprawdzone testem na obecność wirusa lub nie, albo można ich od razu zamknąć w jednym z tych szpitali polowych i tam na przykład oni się dopiero zarażą wirusem od innych osób.
Mhm. Właśnie mówiłeś, że te szpitale są często tak naprawdę umieralniami.
A czy jest, pamiętajmy, że to nie jest jednoznaczna sprawa, bo tak jak Chiny są różnorodne i na różnym poziomie rozwoju, to tak samo są te szpitale bardzo różne.
Mhm.
Mogą być szpitale bardzo dobrze przygotowane, z super personelem, z super sprzętem najwyższej światowej jakości.
Mhm.
Głównie bym spodziewał się takich szpitali w dużych ośrodkach miejskich typu Pekin, Szanghaj, Kanton, Shenzhen, tych miast, które są najbardziej rozwinięte, a już na prowincji, w jakichś prowincjonalnych miastach, no już warunki mogą być gorsze, mogą one być faktycznie wyglądać jak takie umieralnie, po prostu będzie brak personelu, brak środków, w efekcie ci ludzie będą po prostu zwożeni i trzymani tam, aż sami wyzdrowieją lub nie.
Mhm. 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 Ale z tego, co mówisz, mogą się zdarzać takie sytuacje, że ktoś ma podwyższoną temperaturę z innego powodu niż ten wirus, trafia do takiego miejsca odosobnienia, nazwijmy to, czy szpitala, e, i tam dopiero zaraża się tym wirusem.
No to jest to możliwe, wynika to ze względu po prostu z ograniczonej liczby testów, które są dostępne w tej chwili.
Mhm.
Chinom bardzo zajęło dużo czasu na wyprodukowanie testu, który by mógł potwierdzić obecność koronawirusa. I to powoduje, że po, i jego ograniczona dostępność powoduje, że po prostu e, ludzie, którzy zgłaszają się do szpitali z gorączką i tak dalej, nie mogą być sprawdzeni na obecność tego koronawirusa.
Mhm.
W efekcie są odizolowywani po prostu na wszelki wypadek.
Mhm.
Te kolejki, które widać w mediach, które czasami się przebija w wideo jakichś na mediach społecznościowych z Wuhan, po prostu wynikają z tego, że po prostu ograniczonej dostępności testu. I w efekcie każdy, kto jest chory na coś, idzie do szpitala, no i jest, i tam się robi te, te wąskie gardło, po prostu brakuje testów.
Mhm. Sytuacja ta w Chinach jest, wiele osób porównuje ją pod względem reakcji władzy do Czarnobyla. Czy twoim zdaniem to są uprawnione porównania? Pod względem oczywiście nie skali choroby i zjawiska, ale bardziej reakcji władz, mechanizmów.
Ale raczej mechanizmów, mechanizmów władzy. Znaczy myślę, że to jest uprawnione na, na porównanie w tym sensie, że mówiono, że Czarnobyl to była jedyna katastrofa, która mogłaby się wydarzyć w Związku Radzieckim i to jest, była równocześnie jedyna katastrofa, którą Związek Radziecki mógłby sobie poradzić. Po prostu to system wygenerował tą sytuację i równocześnie w momencie, kiedy ona Ekspandowała, stała się tak wielka, że już była na granicy katastrofy czy kryzys, poważnego kryzysu, dopiero to, to państwo było w stanie zareagować. To jest paradoks po prostu. Coś, co byłoby lokalnym kryzysem zdrowotnym w każdym innym państwie posiadającym normalnie funkcjonującą służbę zdrowia i nieupolityczniony aparat sanepidu, kontroli epidemiologicznej, sprawa byłaby zamknięta dawno temu i ograniczona do lokalnego kryzysu. Niewydolność systemu, ukrywanie wszystkiego, odwlekanie informacji, odwlekanie kwarantanny i tak dalej spowodowało, że to nagle stało się poważnym kryzysem.
Mhm.
I teraz państwo ze całym swoim aparatem, nie licząc się z kosztami ludzkimi, materialnymi i tak dalej, będzie w stanie, prawdopodobnie będzie w stanie zapobiec e, jeszcze większemu kryzysowi, ale oczywiście to jest paradoks, polega na tym, że ono stworzyło ten, ten, ten kryzys samo, samo przez się.
Mhm. Mhm. A czy ta sytuacja zagraża w jakimś stopniu pozycji władz chińskich, pozycji K P H, czy nie ma o tym mowy?
Moim zdaniem na dzień dzisiejszy jeszcze nie, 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 nie ma o tym mowy. Oczywiście w mediach społecznościowych chińskich, mimo cenzury, mimo kontroli, pojawia się coraz więcej krytycznych głosów i tak dalej, ale jeżeli partii uda się opanować kryzys w ciągu dwóch miesięcy, to myślę, że to się nie przełoży na jakieś poważne e, załamanie systemu politycznego.
Mhm. Mhm.
E, Chociaż oczywiście wszystko zależy od skali kryzysu, liczby ofiar i tak dalej.
Ostatnio rozmawialiśmy tutaj o Hongkongu, o protestach w Hongkongu. Jak sądzisz, czy ta sprawa tej epidemii może w jakimś stopniu wpłynąć na te protesty?
Po pierwsze, dzisiaj władze Hongkongu już zamknęły granice z Chinami kontynentalnymi, anulowały wszystkie przepustki dla osób rezydentów, obywateli H R L, a rezydujących w H R L, w Hongkongu i oni już nie mogą podróżować na drugą stronę.
Mhm.
Zamknięto checkpointy, ograniczono liczbę przejść granicznych. Dodatkowo jest w, dzisiaj w Carrie Lam, która wprowadziła zakaz zasłaniania twarzy, dzisiaj wystąpiła na konferencji prasowej razem ze współpracownikami w masce. Czyli jeszcze dwa, trzy dni temu twierdzono, że nie ma potrzeby mask, noszenia masek, a dzisiaj władze już promują same noszenie masek e, dla ochrony przeciwko wirusowi.
Hmm.
Równocześnie wydaje się, że władze korzystają z okazji, że e, uwaga mediów międzynarodowych skupiła się na wirusie i e, tłumią protesty coraz bardziej brutalne, bo te protesty nadal mają miejsce.
Mhm. Mhm. Więcej o protestach w Hongkongu możecie zobaczyć w jednym z poprzednich odcinków. Tymczasem my dziękujemy za uwagę.
Dziękuję.
Zapraszamy do subskrybowania, komentowania, zadawania także pytań pod tym filmikiem i do zobaczenia następnym razem.